Tak wygląda przystanek przy szkole podstawowej numer 19. To jeden z ostatnich w Legnicy tego typu, pamiętających jeszcze czasy PRL-u przystanków. Jednak problemem nie jest to, że jest stary, ale że wygląda jak wygląda i zagraża bezpieczeństwu osób z niego korzystających.
Rok temu były przeprowadzane tutaj roboty drogowe i panowie, którzy te roboty przeprowadzali, jak widać, pozbawili przystanek kilku części: szyby, wiaty, podstawy, a także kosza na śmieci. W tym roku odbyły się kolejne roboty drogowe i jak widać mamy w tej chwili poharatany chodnik wokół. Abstrahując od kwestii estetycznych, jest to po prostu niebezpieczne.
Sytuacja trwa już od przeszło roku, więc mieszkańcy próbowali interweniować. Byli w LPGK, ale odesłano ich do Zarządu Dróg Miejskich.
Przystanek wygląda tak, jak wygląda, widać, wszelkie zasady bezpieczeństwa są, nie ma zachowanych. A niestety dzieci tutaj przebywają, w bliskiej odległości szkoła, wiadomo, przystanek jest oblegany przez dzieci. No chyba musimy czekać na jakiś wypadek lub poważniejsze zdarzenie, żeby ktoś podjął jakiekolwiek działania.
Mieszkańcy nie wiedzą, dlaczego władze o tej części miasta chyba zapomniały, bo nikt się od wielu miesięcy sprawą nie zajął.
Sporadycznie jest wymiana szyby lub umyte szyby, natomiast nie robione jest nic. Od półtora roku to praktycznie jest zostawione samopasem.
Za przystanki w mieście odpowiada Zarząd Dróg Miejskich. Pytamy więc, kiedy przystanek będzie naprawiony.
To nie jest jedyny jeszcze bardzo stary przystanek, jeszcze kilka ich niestety mamy. Systematycznie wymieniamy wszystkie przystanki i na tą wiatę też wymienimy. Ona jest zamówiona, niestety firma, w której to zamawiamy, ma bardzo dużo zamówień i trzeba na tą wiatę poczekać. Tak mniej więcej półtora miesiąca. Jak tylko ją dostaniemy, na pewno ją ustawimy na nowo.
To zapewne dobra wiadomość dla mieszkańców. Pytanie tylko, co przez półtora miesiąca przystanek jest zdewastowany i może zagrażać bezpieczeństwu.
Zaraz każę pojechać i sprawdzić, co tam można poprawić natychmiast, a potem wymienimy całą wiatę.
Czekamy więc na szybką interwencję.